Droga Magdo, życzymy Ci wszystkiego najlepszego u boku Wojtka. Wojtku, witamy w rodzinie.
To tak. Y, Dużo szczęścia, zdrowia i słodyczy Kamila z Orlenu życzy. Y, Dziękuję.
Dziękuję.
Musi się nastroić.
That's really impressive.
A ty taka jesteś, wiesz, wirażka tu tego,
Really impressive, Rob.
Dobry wieczór! Um, This is Rob from England and my friend from Ireland. If you'd like to introduce yourself and say hello.
Hello. Jestem Irlandku. Jestem Linda.
We would just like to say a couple of nice words to the bride and groom.
Congratulations on your special day.
And we're really proud to be invited to such a lovely occasion.
Yes, absolutely. I agree with everything he says.
And uh, thank you very much. And I hope this.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Możemy.
Już?
Tak. Zaczniemy dzisiaj?
Droga Magdalena
I Wojciechu.
i Wojciechu.
Wszystkiego najlepszego. Na nowo- nowej drodze życia, dużo miłości, szczęścia.
Spójrz na, na nos mojej żony, bądź czerwony.
Jakiej rośnie?
Zaczynamy jeszcze raz, proszę, spokojnie. Bez stresu.
Magdo i Wojciechu. Życzymy wam tutaj z Robertem, który się obok mnie i jest troszkę uś- uśmiechnięty. To on jest Wałcza. My z Rio. Ze Świebodzina to znaczy. Życzę wam wszystkiego dobrego na nowej drodze życia. Fakt faktem, że świeci mi tą lampą bardzo po oczach. I ja nie jestem... Yy... Wszyscy myślą, że ja jestem yy, z tego... Z urzędu skarbowego.
Masz taki wygląd, wiesz?
Ale to nieprawda. Ja jestem... Yy,
Zwykłym gościem.
ja jestem zwykłym gościem, który przyjechał tutaj. Przyjechał golfem. Zwykłym.
Dwójką?
Trójką, y, czwórką, przepraszam. Moja żona też prowadziła y, ten samochód. To był żony samochód. Tylko, że ja chcę kupić BMK. I to nie jest prawda.
Żona ci nie pozwala?
Miały być życzenia.
Y, I życzymy wam, żeby była BMK, a nie...
Żebyście mieli BMK.
Tak, tak.
Nie jeździli golfem.
A nie golfem. Fakt faktem, golf y, Volkswagen, czy jak sama nazwa mówi, Au, y, auto ludu, czyli dla was, tak. I Paweł, y, w tej chwili patrz na prawo.
Jesteśmy zaszczyceni, że możemy być tutaj z wami w tym wyjątkowym dniu, aczkolwiek maszewo i marszewo koło siebie nie jest to najlepszy pomysł.
Życzymy wam, abyście mieli gromadkę ślicznych, przepięknych dzieci, takich jak ja.
Jedno ładniejsze od drugiego.
Tak, właśnie.
Wojtas w końcu gałka się zemści za Wiktorię.
Aby każdy dzień był wesoły, słoneczny. No i co, Wojtas, tobie życzę, abyś e, nie wyro...
Schudł.
Nie, nie, abyś nie wydoroślał, tylko został dalej taki, jaki jest Magda. A tobie życzę e, wszystkiego najlepszego.
Żebyś była szczęśliwa z Wojtasem.
Tak, o właśnie, bo to będzie ciężka sprawa.
I jak to powiedział ostatnio mój kolega na weselu, bo nie jest ważne znaleźć osobę, która chce spędzić z nami życie. Nie, z którą my chcemy spędzić życie, tylko osobę, która chce spędzić z nami życie. O. No, taki był
Mentor szczypiorny!
Dobrze. I Wojtas. Wojtas i Magda. <laughs> Bądźcie szczęśliwi.
Dobrze powiedziane.
Miejcie do siebie cierpliwość, bo ja wiem, że obydwoje musicie ją mieć.
Nie kłóćcie się o pilota przede wszystkim.
Rozbudujcie sobie tą górę, żebyście mieli tam dla siebie swój kącik.
Tak. Z daleka od sypialni.
Miejcie dużo dzieci. Bo to jest na maksa ważne i w waszej rodzinie, ale w rodzinie, W rodzinie Magdy to po prostu musi być dużo dzieci.
Chociaż trójkę, bo to widzę, że rodzinne, tak. No, musi być, tak, tak. To Cały czas.
Ej, nie ze mnie.
Nie, jak dla mnie najważniejsze, żeby oni siebie rozumieli i tej, na tej wsi, daleko od wszystkiego.
I żeby byli szczę- po prostu szczęśliwi.
I jeszcze dobre rady jakieś?
Dobre rady.
Nie pal papierosów. No trudno, brat, no już.
Więcej rad nie trzeba, więcej nie trzeba, naprawdę.
<laughs> Nie, nie. Bo to chyba ostatnio to <laughs> największe kłótnie nie są.
Tak.
No okej, no po prostu bądźcie szczęśliwi i
Żeby każdy dzień był dniem bez nikotyny.
dzisiaj dzień bez papierosa, nie? Pamiętaj.
No i Błażej, Błażej Justyna dla Wojtka i Magdy, Magdy i Wojtka. 31 maj 2014.
Nauczyła się tego na pamięć.
Nadajemy na żywo, proszę Państwa. E, My tak bardzo serio życzymy Wam dużo szczęścia, tego błysku wokół, który mieliście dzisiaj przy ołtarzu, uśmiechu, którym darzycie siebie i dziś, i na co dzień. Tego, czego sobie naprawdę życzycie, aby to się spełniło, bo my o tym możemy nie wiedzieć, nie słyszeć, możecie o tym nie mówić, ale życzymy Wam naprawdę z całego serducha tego, żeby to wszystko, co wy gdzieś tam skrycie między sobą tak naprawdę, tylko we dwoje sobie życzycie, żeby to się ziściło.
Chcielibyśmy życzyć, abyście każdego dnia byli tak szczęśliwi jak dzisiaj. Aby się spełniały wszystkie wasze marzenia, nawet te naba- na- najbardziej skryte, bo dla nich warto żyć.